Cześć, witajcie w nowym filmie. Duchy. Czy naprawdę istnieją, czy nie? Niektórzy ludzie wierzą, że to bzdury, podczas gdy inni twierdzą, że duchy istnieją lub nawet je widzieli. Były też niezliczone sytuacje, kiedy kamery uchwyciły przebłyski paranormalnego świata. Dzisiaj pokażemy wam dwadzieścia filmów z duchami, których nie powinniście oglądać sami. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Według legendy, pewnego dnia w dwutysięcznym roku mężczyzna o imieniu Jose z Fresno w Kalifornii został obudzony przez swoje psy szczekające jak szalone. Mówi się, że był pierwszą osobą, która uchwyciła tajemnicze postacie kamerą znane jako Fresno Nightcrawlers. Ktoś na Reddicie doświadczył podobnego momentu, gdy zobaczył na swojej kamerze monitoringu półprzeźroczystą postać przechodzącą obok jego domu. Numer dziewiętnaście. Ta grupa nastolatków filmowała na swoim uniwersytecie, kiedy stało się coś, co wystraszyło ich wszystkich. Nawet po przestudiowaniu przez wiele osób w internecie, nadal pozostaje to tajemnicą. Jak widzimy, drzwi w tajemniczy sposób otwierają się, a po przybliżeniu przysięglibyście, że widzieliście białą postać, która kucała. Ale kto otworzył te drzwi? Numer osiemnaście. Ta konkretna droga w Bangalore w Indiach jest znana z powodu liczby wypadków, które się tam zdarzają. Nie dziwi więc, że od czasu do czasu niewytłumaczalne rzeczy zostają uchwycone kamerą. Na tym filmie widzimy ducha błąkającego się na środku drogi, gdy kilka samochodów przejeżdża obok. Według mnie całkiem przerażające. Czy to może być duch zmarłej osoby? Numer siedemnaście. Bitwa o Gettysburg jest znana jako jedna z największych bitew amerykańskiej wojny domowej. Od tego czasu widziano kilka obserwacji i pojawień duchów i innych paranormalnych rzeczy. W tym filmie ktoś twierdzi, że uchwycił dwa duchy za pomocą swojej kamery. Ludzie, którzy odwiedzili Gettysburg, regularnie zgłaszają uczucie zimna w gorące letnie dni i często czują niewidzialną obecność wokół nich. Numer szesnaście. W słoneczny dzień ta para postanowiła obozować i przeszła obok opuszczonego domku. Jeśli przyjrzysz się bliżej, możesz zobaczyć, że w domku za dziewczyną widać dodatkową osobę. Ten materiał wideo został wykonany w parku stanowym na Florydzie i podczas gdy dziewczyna wychylała się przez otwarte okno, coś za nią przeszło. Para postanowiła zbadać chatkę, ale nie mogła nic znaleźć. Postać również szybko znika z kadru, wyglądając blado i upiornie. Dość przerażające, nie sądzisz?
Numer piętnaście. Jest to kolejny z tych incydentów, w których ludzie idą szukać nadprzyrodzonych rzeczy i kiedy robisz to w nocy, czasami znajdujesz coś lub słyszysz coś. Pewien mężczyzna słyszał o kilku zgłoszonych obserwacjach duchów w lesie w pobliżu swojego domu i postanowił przyjrzeć się temu na własną rękę. W pewnym momencie natrafia na postać, która wygląda jak kobieta z pochyloną głową, ale potem znowu znika. Ponieważ wyglądało to tak wiarygodnie, wiele osób w komentarzach powiedziało mu, żeby nie wracał w to miejsce. Numer czternaście. Ten materiał wideo dotyczy rękawa samolotu w Phuket w Tajlandii. Jak widać, kamera uchwyciła cienie i postacie poruszające się powoli przez rękaw. Co byłoby normalne, gdyby lotnisko nie było opuszczone i gdyby w pobliżu znajdował się samolot. Kładka również wydaje się być połączona z niczym. Skąd wzięli się ci pasażerowie duchy? Co o tym sądzisz? Numer trzynaście. W tym filmie kamera monitoringu włączyła się w środku nocy po tym, jak coś poruszyło się w lesie w pobliżu domu. Ta kamera złapała coś, czego gołe oko nigdy by nie zobaczyło, nawet gdybyś stał tuż obok niej na podwórku. Jeśli przyjrzysz się uważnie, możesz zobaczyć biały cień przechodzący, aż zniknie z powrotem w lesie po prawej stronie. Numer dwanaście. Dzieci są znane z tego, że zawsze są bardzo szczere i mówi się, że czasami widzą paranormalne rzeczy, których dorośli nie mogą zobaczyć. Tak więc i w tym filmie, w którym bawi się dwoje dzieci, jedno z nich widzi coś w ciemnym kącie. Druga dziewczynka również poczuła za sobą jakąś obecność i spontanicznie zaczęła płakać. To, co zobaczyły, tak je przeraziło, że postanowiły uciec. Czy te dziewczynki rzeczywiście mogły zobaczyć ducha? A może co innego mogło to być? Numer jedenaście. trzydzieści East Drive Pontefract to adres, który znają wszyscy w Wielkiej Brytanii, ponieważ jest to najbardziej nawiedzony dom w Anglii, zbudowany w latach pięćdziesiątych. Wewnątrz domu straszy istota znana jako Black Monk, Poltergeist z Pontefract lub po prostu jako Fred. Fred jest uważany za jednego z najbardziej brutalnych poltergeistów w Europie. Na tym filmie widzimy, jak duch zrzuca ze schodów dziecięcy wózek. Gdy to zobaczycie, nie sądzę, że chcielibyście zostać w tym domu. Numer dziesięć. Następnym razem, gdy będziesz spacerował ze swoim psem w środku nocy, miej się na baczności. To właśnie pies pierwszy zauważył, że coś jest nie tak, reagując dziwnie na drzewa. Mówi się, że zwierzęta takie jak koty i psy mają szósty zmysł do rzeczy niewidocznych dla ludzkich oczu. A dziewczyna na tym filmie nie zauważyła ani nie widziała postaci stojącej wśród drzew i wpatrującej się bezpośrednio w nią.
Numer dziewięć. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wiele duchów czai się nad naszymi ramionami? Jeśli ten następny film ma być wiarygodny, duch nawet jedzie razem w taksówce. Materiał wideo pochodzi z kamery monitoringu w Japonii i śledzi mężczyznę wsiadającego do żółtej taksówki. Tylko on nie wsiada, ale unosi się w środku. Czy może to być dowód, że duchy naprawdę istnieją? Numer osiem. Witamy w sanatorium Molly Stark, byłym szpitalu gruźliczym w Stark County. To miejsce jest punktem zapalnym zarówno dla duchów, jak i zjawisk paranormalnych. W tym filmie ktoś postanowił odwiedzić tunel i oświadczył, że słyszał dziwne kroki. Chwilę później zobaczył nawet postać, która wydawała się być ubrana w fartuch laboratoryjny. Numer siedem. Pewnej nocy Halloween uczniowie szkoły średniej nosili przerażające ubrania i makijaż na lokalnym meczu piłki nożnej. Nie wiedzieli, że prawdziwy duch biegał obok. I to nie był pierwszy raz. Ludzie w liceum Sylmar są świadomi istnienia tego ducha. Tym razem jednak matka miała szczęście, aby przypadkowo uchwycić ducha kamerą podczas meczu piłki nożnej. Numer sześć. W ciągu dnia szkolne stołówki są wypełnione hałaśliwymi uczniami. Ale co właściwie dzieje się w nocy? W tym kolejnym filmie szkolna stołówka wydaje się być nawiedzona, tak jakbyś czuł, że nie powinieneś tam być. W pewnym momencie widać, że pojawia się cienista postać, prawie jakby wyłaniała się z ziemi, a następnie przechodzi przez opuszczoną przestrzeń. Numer pięć. Ta kolejna osoba spacerowała w nocy po lesie i kiedy wracała do swojego samochodu, stało się coś przerażającego. W rzeczywistości czuł, że coś go goni w lesie. I kiedy chciał uruchomić samochód, aby odjechać, widzimy, jak coś przerażającego pojawia się w oknie samochodu. Na szczęście było ono zamknięte. Jak szybko nadepnęlibyście na pedał gazu? Numer cztery. Kobieta w tym filmie zgłosiła, że jest prześladowana przez ducha dziecka, a nawet eksperymentowała z pozostawieniem zabawek na ganku swojego domu w Colorado w U S A. Kiedy kamera nagrała nocne wydarzenia, udowodniła jej teorię. Głos na zewnątrz nie był tylko w jej głowie. Wydaje się, że widzisz to, co wygląda jak małe dziecko duch, które ucieka. Dość przerażające. Numer trzy. Czy kiedykolwiek słyszeliście o ludziach cienia? Mówi się, że zamieszkują kąty pomieszczeń, niewidoczne i ciche, dopóki ich nie zauważysz. Uważa się, że takie zdarzenie zostało uchwycone kamerą, chociaż człowiek nie widział jeszcze dodatkowej obecności. Wyobraź sobie, że spoglądasz na nagranie z kamery i widzisz cienistą osobę czającą się za tobą. Dość przerażające. Numer dwa.
Kamera monitoringu uchwyciła moment, w którym półprzeźroczysta postać pojawiła się znikąd. Jedyną żywą duszą w pobliżu była biedna krowa, która nie wiedziała nic o złym duchu, który był obok niej. Jak myślicie, co robił tutaj ten duch? Numer jeden. Wielka Brytania ma nawiedzone miejsce, które jest bardzo aktywne. Kamery wielokrotnie uchwyciły łunę w kształcie człowieka, powoli wędrującego przez ten obszar. Uważa się, że tożsamość ducha to siódmy hrabia Sefton, Hugh William Osbert Molyneux. Człowiek ten mieszkał w domu aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Czy kiedykolwiek spotkaliście się z czymś ze strefy paranormalnej? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.